To wręcz wzruszające. Nie ocaliłaś własnego ojca. Powiedz mi, jakim cudem Rosjanka stała się częścią tajnej operacji aliantów?
Nie zastraszysz mnie, myszko.
Nie. Nie. Nie zrozumiałaś, Fräulein. Nie potrzebuję twego strachu. Wystarczy mi tylko twój krzyk. On otworzy gęby reszcie.
Tak? Bo jestem kobietą. Nie jesteś w tym zbyt dobry, prawda?
Powiedz, jakie jeszcze misje mają alianci na ziemiach Rzeszy?
Nic wartego twojej uwagi.
Więc, co więc jest warte większej uwagi, Fräulein?
Freisinger. Idź, znajdź go. Potwierdzi to, co teraz mówi.
Zabrać ją. Chcę mieć wszelkie akta oficera Steinera oraz wszystkie zdjęcia rosyjskiej snajperki. Panny Skowronek, tak, tak jest. Jeszcze... Herr Freisinger, miałem z panem mówić. Ta kobieta potwierdziła. Szósty z nich nie żyje.
Doprawdy?
Amerykanin schwytany na Tempelhofie. Chciał porwać samolot? To bez sensu.
Więźniowie robią z ciebie błazna, Richter. A teraz ty robisz błazna ze mnie! Przywiozą tu tego Jankesa za chwilę. A skoro muszę przesłuchać go osobiście, to ty jesteś mi niepotrzebny.
Jesteś cała?
Ślepy jesteś?
Chciałem być miły.
Co im powiedziałaś?
Gawędziliśmy o torturach. Wiesz, kłamałam jak ty.
Dał się nabrać?
Zamilkł, gdy wspomniałam o Freisingerze.
Kiedy stąd wyjdziemy, pierwsze, co zamierzam zrobić, to pójść do kina. Na Trzech Muszkieterów. Niech Edith Mera jeszcze raz złamie mi serce. A ty, Lucas? Co zrobisz, jak wyjdziemy na wolność?
Ja? Jak już wrócę, to tydzień będę jadł lamingtony. Zjem tyle, ile wlezie.
Twoje marzenie znam.
Tak. Chciałbym, żeby mała, słodka Barbara polewała mi w pubie tak długo, aż zapomniałbym o tej cholernej wojnie. Chociaż nie wiem, czy ona jeszcze żyje.
Wszyscy moi bliscy nie żyją. Czuję cokolwiek tylko wtedy, gdy widzę błagającego o życie Szwaba. Więc jestem dokładnie tam, gdzie powinna.
Na szczęście zjawił się Wade. Dobrze odegrał rolę, choć nie znał mego planu. Pozostali go skreślili, ale ja liczyłem na to, że użyję tego swojego uroku.
Zrób tak jeszcze raz, a dopiero będziemy mieli kurwa problem. Jacy my, poruczniku? Poruczniku? No proszę bardzo. Wreszcie trochę szacunku. Wiem, że jesteś z nimi. Po co ci był ten samolot? Naziści. Przez was tęsknię za wojną na Pacyfiku. Chcę wiedzieć, o czym jeszcze kłamali.